Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Myślę, że na razie wystarczy tych przeróbek. Czas no poniekąd wrócić do korzeni, także lecimy ponownie z topkami dzisiaj. Top 5 wersji Rodana. Oczywiście będą też kolejne tego typu materiały, więc możecie się spodziewać filmów z Motrą, Mechagodzillą, Królem Ghidorą i oczywiście samym Godzillą. Co do ostatnich dwóch, to już robiłem kiedyś coś takiego z nimi, ale w sumie czemu nie można to, powiedzmy, zremakeować, zremasterować, gdyż no tamte filmy były jakie były. No i dodać jeszcze inne, żeby była już ta cała wielka piątka tych potworów. Dzisiaj zajmiemy się Rodanem, czemu nie, na sam początek. Także cóż, bez zbędnego przedłużania zaczynajmy.
Miejsce piąte Millennium Rodan.
Millennium Rodan pojawił się w filmie Godzilla Ostatnia Wojna, czyli Final Wars. Nie miał on tam zbyt dużej roli, zresztą jak większość potworów. Atakował on miasto, przypadł mu w udziale Nowy Jork. No, zrobił tam troszkę swojego, przelatywał między budynkami, niszcząc je za pomocą fal uderzeniowych, rozbijając szyby i takie tam. Zniszczył też jakiś bodajże samolot. No i stanął później do walki z Godzillą, ramię w ramię z Angirusem i King Caesarem. Jak wiadomo, ponieśli klęskę, ale nie zostali zabici przez Godzillę. Król potworów ich oszczędził. No i właściwie na tym się kończy Rodana udział w tym filmie. Jeśli chodzi o jego wygląd, jest według mnie ok, nie ma szału, ale jest spoko. Ta wersja ma charakterystyczny żółty brzuch, powiedzmy te łuski. Ogólnie ten Rodan prezentował się znacznie lepiej w filmie, kiedy latał, niż kiedy stał, powiedzmy. Była ta scena dosyć ikoniczna, w której wylądował właśnie na tym budynku, w tle pełnia księżyca. No i cóż, to tyle jeśli chodzi o tego Rodana. Jest według mnie po prostu ok, no nie ma szału, nie jest jakoś źle.
Na miejscu czwartym pierwszy Rodan.
Mowa tu o pierwszym, a właściwie dwóch pierwszych Rodanach, które pojawiły się w filmie Rodan Ptak Śmierci. Należy to wprawdzie do serii Showa, aczkolwiek później ta już taka Showa, w której Rodan był razem w filmach z Godzillą, tam już jego wygląd uległ, powiedzmy, znacznej zmianie. No i nie wiadomo, czy to też był jeden z tamtych osobników, które widzieliśmy w jego debiucie, więc zajmijmy się tylko Rodanami z tego filmu. Były dwa, samiec i samica. Jeśli chodzi o te Rodany, no były to napromieniowane pterozaury. Walczyły z wojskiem, pociski, wszelka broń była nieefektywna, jeśli chodziło o te potwory. Na początku uważano w ogóle je za statki kosmiczne, UFO.
Okazało się, że to po prostu wielki stwór. No i ostatecznie zwabiono te Rodany do wulkanu, tam wywołano sztuczny wybuch. Jeden Rodan wpadł w pułapkę, drugiemu udało się uciec, ale gdy zobaczył, że jego partner jest w potrzasku i umiera, dołączył do niego. No i tak zakończyła się historia tych obu Rodanów, najprawdopodobniej właśnie zginęły. Podoba mi się wygląd. Jest dobry, pamiętajmy, że to są początki serii Showa, tak, 1956, więc jak na tamte czasy, na tamte standardy to jest naprawdę dobrze. No taki duży brązowy pterodaktyl, aczkolwiek to <laughs> nie mieliśmy zbytnio wymyślnych kaiju, wtedy mieliśmy Godzillę, który przypominał dinozaura, Anguilusa, który przypominał dinozaura, czy chociażby Redozaura z filmu Bestia z głębokości 20 tysięcy sążni, który również przypominał dinozaura. Więc przynajmniej takie urozmaicenie, że Rodan to pterozaur. Aczkolwiek naprawdę dobry klasyk i dobry początek.
Miejsce trzecie Rodan Singular Point.
W anime Godzilla Singular Point mieliśmy do czynienia z trzema jakby typami Rodana, przynajmniej do tej pory, bo mamy jak wiadomo jeden sezon, drugi jest w produkcji. Pierwszy Rodan, o którym właśnie chciałem tu wspomnieć, podobał mi się najbardziej. Był on taki czerwony z domieszką niebieskich odcieni, głównie na jego dziobie. I muszę przyznać, że wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. Jest to z jednej strony coś troszkę innego, jeśli chodzi o Rodana, bardziej takie jeszcze realistyczne podejście. Faktycznie wygląda jak pterozaur, który mógł kiedyś tam sobie istnieć. No ma on też swoje ikoniczne małe kolce na brzuchu. Podobała mi się jego walka z Jet Jaguarem. No za dużej roli Rodan tam nie miał, bo później pojawiły się nowe typy. Dosłownie chmara Rodanów, ale one były już inne, mniejsze i mniej przyciągały oko ogólnie. Nie podobały mi się już tak bardzo. No i był też trzeci Rodan, taki większy jednak. Naprawdę jego czas ekranowy był krótki, dostał bodajże atomowym oddechem Godzilli i padł i więcej go nie widzieliśmy. Aczkolwiek szkoda, bo według mnie to niewykorzystany potencjał, chyba że jeszcze do niego wrócą w drugim sezonie, nie wiadomo. Aczkolwiek właśnie ten pierwszy Rodan, de facto chyba pierwszy kaiju, jakiego widzieliśmy w akcji w tym anime, podobał mi się najbardziej. No i później już nie mógł oddychać, zginął, ponieważ nie miał ze sobą tego czerwonego pyłu. Ogólnie naprawdę dobra wersja.
I fajnie, że dostaliśmy coś nowego, mniejsze rozmiary, coś bardziej realistycznego, naprawdę spoko.
Na miejscu drugim Heisei Rodan.
W serii Heisei Rodan pojawił się w filmie Godzilla kontra Mecha Godzilla 2. Mieliśmy w tym filmie cztery potwory: Godzilla, jego syna Rodana oraz oczywiście Mecha Godzilla. Mimo że Rodan tutaj nie był oczywiście tytułowym kaiju, nie miał największej roli, to jednak mi się naprawdę spodobał. Jego wygląd jest fajny, przypomina pterodaktyla, ale bardziej w taki, powiedzmy, potworny sposób. Zachował to, co powinien mieć, czyli te wyrostki z tyłu głowy, kolce na brzuchu i tak dalej, ale nie no, naprawdę robi wrażenie. Stoczył chyba dwie walki, przynajmniej z dwoma przeciwnikami walczył. Na początku filmu z Godzillą i później z Mecha Godzillą. Wydziobał nawet mu jedno oko, które służyło też jako broń. Ostatecznie jednak przegrał walkę z mechem, później jednak się podniósł i poświęcił swoje życie, ratując Godzillę. Godzilla wchłonął jego energię i w ten sposób mógł strzelać spiralnym atomowym oddechem, ulepszoną wersją, dzięki której szybko pokonał Mecha Godzillę. Fire Rodan, czyli to określenie Rodana. Posiadał on tutaj jeszcze jedną dodatkową moc, której nie mają inne wersje, czyli potrafił strzelać promieniem. To się nazywa bodajże Uranium Heat Ray czy coś takiego, Uranium Ray. No i naprawdę fajnie wygląda ten promień. Zresztą nawiasem mówiąc, cała <laughs> seria Heisei to jest spam promieniami. Tutaj te jego wyrostki właśnie się świeciły, gdy on strzelał tą wiązką. No i cóż, podobał mi się, naprawdę jest spoko. Jeśli chodzi o design, dobrze dopracowany, fajnie zrobiony, również na zbliżeniach wygląda bardzo dobrze, widać szczegółowo, jak jest dopracowany, jego oczy, to wszystko robi wrażenie. Wersja Fire Rodan jest naprawdę ciekawa. Jeśli chodzi o jego broń w oddechu, to w sumie jeszcze ten Showa pierwszy miał jakiś podmuch, aczkolwiek no troszkę zostało to zapomniane.
Na miejscu pierwszym Monsterverse Rodan.
Rodan Monsterverse pojawił się w jednym filmie z tej serii, czyli oczywiście Godzilla 2 Król Potworów. I ten film sprawił, że naprawdę polubiłem tego potwora. Wcześniej jakoś, no nie przypadł mi do gustu, był taki okej, po prostu jest, aczkolwiek w tej wersji naprawdę robi wrażenie. Sama scena obudzenia Rodana i później jego wyjście z wulkanu, pogoń za Argo, I ta potyczka z Ghidorą, według mnie jedna z najlepszych scen w filmie w Monsterverse. Muzyka, naprawdę dobra ścieżka dźwiękowa Rodana jest dobrana, wow, fenomenalnie. Podobało mi się, w jaki sposób on walczył z tymi myśliwcami, jak zrobił swoją ikoniczną beczkę dla tej wersji. Również potrafił generować te, powiedzmy, destruktywne fale szokowe podczas lotu, przez co mógł porwać ze sobą ludzi, samochody, widzieliśmy nawet autobus, niszczyć budynki. Naprawdę ten Rodan jest destruktywny. Moim zdaniem być może jest to najbardziej niebezpieczny tytan, który nie jest alfą. Aczkolwiek trzeba by jeszcze było na ten temat się zastanowić. No i cóż, liczę na jego solowy film w Monsterverse, gdzie dostałby jakiegoś godnego przeciwnika. Najlepiej, który też potrafi latać, żebyśmy mieli z tego naprawdę dobrą walkę w powietrzu, długą. To byłoby fajne. Sam wygląd, no co tu dużo gadać, według mnie jest fenomenalny, naprawdę. To połączenie tej magmy, lawy z Rodanem. Potrafi on również jakby ją wypuszczać ze swoich skrzydeł, w ten sposób przypalił trochę Motrę. Jego głowa wygląda naprawdę dobrze. Ogólnie cała tekstura jego ciała jest świetna. No i też fajne nawiązanie, że te pierwsze dwa Rodany zginęły w wulkanie, a on z tego wulkanu jakby powstał, tam wcześniej hibernował. No i po wydarzeniach z tego filmu również udał się na hibernację, żeby wyleczyć swoje rany. To jest moja ulubiona wersja Rodana. Nic dodać, nic ująć, majstersztyk. I w dzisiejszym odcinku to by było już na tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Lecimy oczywiście dalej. Zobaczymy, kogo wezmę. Nie wiem, czy będę wstawiał je po kolei, czy jeszcze wrzucę coś między nimi. Najprawdopodobniej właśnie będą jakieś przerywniki, ale jak to już wyjdzie, to się okaże. W każdym bądź razie w tym odcinku to było już na tyle, także trzymajcie się, do następnego, na razie i cześć.